Bardziej wkurwiony ja nie jestem. Jeśli prezes Kulesza nie poda się do dymisji, no to musimy działać, dmuchać w jedną trąbę.
Zobaczmy sobie, jak ten występ wokalny Mirosława Stasiaka wyglądał, bo mam wrażenie, że występ znacznie lepszy niż poczynania Polaków na boisku. Trzeba Raków Częstochowa na pewno pochwalić. 3-0 wygrana na wyjeździe w Tallinie. Meldują się w drugiej rundzie. W drugiej rundzie eliminacji, no ten rywal jeszcze oczywiście nie wyłonił się. Rywal będzie nim najprawdopodobniej Karabach, który już wielu naszym zespołom mocno krwi napsuł. Jak pan ocenia Raków Częstochowa?
Bardzo dobrze. Zresztą, panie redaktorze, myśmy tydzień temu to przewidzieli, że Raków musi zdobyć 3 punkty w Tallinie, musi ograć tę drużynę, która będzie grała bardziej otwarty futbol. To wczoraj było widać. I mnie ten mecz do złudzenia przypominał mecz Mołdawia-Polska. Też było 70% posiadania piłki, podań było tyle samo więcej, strzałów tyle samo więcej. Po prostu oni zagrali jak z amatorami, jak pełni profesjonaliści, nie dopuścili ich do głosu. Oczywiście Tallinn kilka razy przekroczył połowę boiska, ale zorganizowana była gra w defensywie. W przeciwieństwie do reprezentacji Polski. Reprezentacja Polski miała tą samą przewagę, takie same parametry, natomiast co przekroczyli połowę boiska, była panika, nie było organizacji obrony i dlatego straciliśmy 4 bramki, nie 3, bo ta czwarta była moim zdaniem, nie tylko moim, ale i sędziów zupełnie prawidłowa. Także tutaj wielkie słowa uznania dla nowego trenera Rakowa. Nie ma to nic wspólnego z końcówką, która była słaba Rakowa w naszej lidze. Natomiast w tej chwili zdobyli 6 punktów, 4 bramki. To się liczy w ogólnym rozrachunku. Będzie się liczyło, bo jest to Liga Mistrzów. Tym bardziej, że jak gdzieś przeczytałem, że Flora Tallinn była wyżej sklasyfikowana niż Raków. Czyli wygrali z lepszym. Teraz na pewno będzie przeciwnik bardziej trudny do pokonania, ale przy takiej grze, przy tym zgraniu tych wszystkich zawodników i przy tej grze, która była, że oni nie dali po prostu im oddechu, żeby coś tam skonstruować. Ja jestem pełen optymizmu. Zobaczymy pierwszy mecz. Tak, najprawdopodobniej będzie to z Karabachem, ponieważ pierwszy mecz wygrał 2-1. Także brawo, brawo Raków. Pokazali, no cóż, pojechali, zobaczyli, zwyciężyli. Dlaczego? Dlatego, bo musieli, bo mają lepszych zawodników, lepszy zespół.
Zobaczmy sobie, jak ten występ wokalny Mirosława Stasiaka wyglądał, bo mam wrażenie, że występ znacznie lepszy niż poczynania Polaków na boisku, ale oczywiście tutaj sobie żarty stroje, posłuchajmy, jak to wyglądało.
Moich snów chciałbym z wami raz jeszcze spotkać się. Zizu, zizu, za. Zizu, zizu, za.
Zizu, zizu, ziza!
Zizu, zizu, za.
Panie Janku, drodzy widzowie, ja mam takie wrażenie, patrząc na ten filmik, generalnie w ogóle ten filmik mnie nie dziwi. Doskonale wszyscy wiemy, co na takich wyjazdach się dzieje, ale jest to, panie Janku, niejako potwierdzenie tego, że te mroczne czasy polskiej piłki wróciły. Biesiady, imprezy, zabawa, a piłka to jest tak przy okazji. Piłka jest tylko pretekstem, żeby na taki wyjazd sobie pojechać i mocno zaszaleć. No i co? I piłka nożna polska stoi pod hasłem, pod melodią teraz Zizu, Zizu, za. No nie ma innego wyjścia. Tak będzie?
No ja bym inną zaśpiewał piosenkę, nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Ale ja uważam, i tu w tej chwili trzeba poważnie to wszystko rozważyć, że czy może nastąpić zmiana prezesa. Moim zdaniem, jeśli się nie poda do dymisji prezes, to nie nastąpi ta zmiana, ponieważ prezesa wybiera walne zgromadzenie Polskiego Związku Piłki Nożnej i do tego trzeba poczekać. Natomiast ja, moim zdaniem, uważam, że Cezary Kulesza, którego cenię i którego lubię, powinien zmienić styl swojej pracy i przejść na styl pracy Zbigniewa Bońka. Powtarzam, Zbigniewa Bońka. Dlatego, że Zbyszek transparentnie prowadził ten związek, nie było żadnych tajemnic i co jest najważniejsze, o czym wy wszyscy nie wiecie, on się spotykał wielokrotnie z dziennikarzami. W miesiącu kilka razy się spotykał z różnymi dziennikarzami i odpowiadał na ich pytania. Natomiast tutaj nastąpiła pewna blokada i jeśli Cezary Kulesza, mówię, no szanuję go za to, że wygrał nam baraż ze Szwedami, Dzięki w dużej mierze pozytywnym idiotom z FIFA, powtarzam, pozytywnym idiotom z FIFA, którzy przyznali nam walkover, nie wiadomo dlaczego z Rosją, to znaczy wiadomo dlaczego, ale dlaczego nie wyznaczyli przeciwnika i Szwedzi musieli dodatkowo grać zabójczy mecz z Czechami, ale to ich sprawa, Kulesza to wygrał. Sprawa druga, wygrał ten baraż ze Szwedami, o którym my mówiliśmy, że musi wygrać. Jest skazany na zwycięstwo, bo Szwedzi 3 dni po meczu morderczym z Czechami, oni nie, to nie są automaty, musieli po prostu no, nie wytrzymać tego meczu, szczególnie po przerwie. I po przerwie to się pokazało, przepraszam, okazało się prawdziwe. Myśmy o tym mówili. Proszę sobie przypomnieć. Byłem wyśmiewany przez szwedzkie media, przez polskie media, że ja przewidziałem, że wygramy mecz ze Szwedami. Tak, bo nie ma po prostu automatu. W drugiej połowie, gdybyśmy grali, powiedzmy, bardziej skutecznie, było 5-0, byłoby 5-0 i nie miałby nikt pretensji, bo bramkarz szwedzki bronił wspaniale. I to są praktycznie plusy Cezarego Kuleszy. On się wtedy spotykał z dziennikarzami, mówił. Często był w mediach. Tak, bo prezes jest osobą publiczną i taki musi być. Niestety, niestety, zaczęły się schody. I te schody, trzeba powiedzieć jasno, zaczęły się od przedstawienia nowego selekcjonera, czyli Czesława Michniewicza. I wielu dziennikarzy miało wiele pytań związanych właśnie z tą przeszłością, z tymi telefonami. Było to na zasadzie, no nie kopmy się pod stołem i wszystko praktycznie było zakończone. Nie, właśnie wtedy się zaczęło. Staliśmy się pośmiewiskiem. Powtarzam, pośmiewiskiem całej Europy, o którym pisali i Hiszpanie, i Holendrzy, i Belgowie, że coś jest nie w porządku. Następna sprawa. Wizyta premiera rządu RP w reprezentacji. Jak to jest możliwe, że premier spotyka się z drużyną narodową, spotyka się z selekcjonerem i nie jest poinformowany o tym prezes związku? To jest po prostu nie do pomyślenia. I proszę zauważyć, nie mamy jakiejś odpowiedzi na to pytanie, dlaczego tak się stało, dlaczego tego nie było. Sprawa następna. Sprawa awansu, sprawa tego, że jedziemy, po co tam jedziemy. Wypowiedzenie się trenera i zawodnika, że będziemy grali autobus, bo Krychowiak to potwierdził, no było to niezrozumiałe.
I kwintesencja to był mecz z Argentyną, kiedy przegraliśmy tylko 2-0, dlatego że oni nie chcieli dopuścić do gry Kolumbijczyków, bo gdyby musieli wygrać 5-0, to by wygrali z nami 5-0. Dlatego uważam, że teraz powinna nastąpić tak zwana gruba kreska, że prezes Kulesza powinien zrozumieć, że jest dla nas, my dla niego, ale on jest dla nas. I powinien zabrać głos w pewnych sprawach nurtujących nie tylko dziennikarzy, bo dziennikarzy nurtuje ta sprawa, dlatego że nas to nurtuje i oni są takim pośrednikiem. I powinien odpowiedzieć. Siąść z dziennikarzami, zwołać konferencję prasową, wyjaśnić wyjazd Stasiaka, te wyjazdy. Trudno, no kto nie popełnia błędów? Nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi. Zawsze jakiś błąd się znajdzie. I to powinien wyjaśnić. Powinien wyjaśnić prezes wpis Bielika, który no, nie godzi się chyba ten wpis z reprezentantem kraju. Trzecia sprawa. Powinien odnieść się do wpisu Jurka Engela, który w pewnym momencie, ja myślałem, że chce dopomóc Santosowi, żeby być jego doradcą, a on powiedział, że on z chęcią przejmie tę reprezentację. No, póki co selekcjonerem jest Santos. I czwarta sprawa, którą prezes powinien wiedzieć i której powinien podzielić się z nami poprzez dziennikarzy, to są transfery reprezentantów, bo w tej chwili jest taki czeski film, ten tu, ten tam, ale kto jak kto, ale prezes powinien wiedzieć.
Może ktoś powie, że jestem populistą, ale to te 120 zł to jeszcze kibic powinien zarobić za to oglądanie reprezentacji Polski.
W 100% się z panem i z kibicami zgadzam, ale to trzeba dyskutować z prezesem, a on z zarządem. I dla mnie te ceny są horrendalnie duże na taki mecz, a poza tym z tego, co gdzieś tam wyczytałem, u was wyczytałem, na mecz Albania-Polska bilety są po 90 zł, zdaje się.
Tak, Albańczycy sprzedają bilety taniej niż Polacy na mecz z Wyspami Owczymi, a mecz Albania-Polska, panie Janku, jest znacznie ważniejszy, znacznie taki wyższy ciężar gatunkowy niż Polska Wyspy Owcze, więc to wszystko pomieszanie z poplątaniem.
To jest jeszcze mówię, w 100% się zgadzam. Ale jeszcze raz mówię, wy powinniście to załatwić na konferencji prasowej z prezesem. I to zdecydowanie wcześniej. Tak jak myśmy właśnie mówili o tym, że ustosunkować się do Bielika, do tego, do tego, do tego i do biletu.
I w 100% zgadzam się z kibicami. Natomiast nie zgadzam się z bojkotem, bo bojkotujemy moją drużynę, naszą, waszą drużynę narodową. Nie wolno tego zrobić.